Yo! Ja się nazywam Flamek, a to jest tutorial, jak zrobić edit. Tak mniej więcej pokażę, jak zedytować jeden klip od początku do końca. Więc potrzebny nam jest After Effects, C S cztery w górę starczy, tak. A ym, robimy nową kompozycję. Frame rate ym, zależy. trzydzieści, znaczy dwadzieścia dziewięć kropka dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery albo pięćdziesiąt dziewięć kropka dziewięć kropka dziewięćdziesiąt cztery. Zależy, jak kto nie ma ustawienia czy cokolwiek. Długość kompozycji minuta starczy do one clip editu. Ja już mam zrobioną. Teraz potrzebujemy klipu. Ja użyję klipu, y, z który mam robić y, do editu jednemu kolesiowi. Właśnie edytuję, znaczy nie w tym momencie, ale ogólnie. Y, gdzie to jest? Tutaj pokażę wszystko, jak zrobić tweak story, jak zrobić color correction. Bardziej skrótowo, ale myślę, że mm, całkiem będziecie mieli pojęcie. Zaraz. Wipe cell F jeden. Otwórz. Teraz to rzucam na kompozycję. Tu są wszystkie klipy jakby sklejone w jeden. O, o ten klip mi chodzi. Dobra. Eee, shift. O, nie. Eee, dobra, skrócam z tej strony do, do jakby początku klipu, przesuwam. Teraz gdzie jest końcówka tego klipu? Oj, shit, nie, no to biorę na koniec. Dobra. Yy, layer. Tutaj powinna być taka opcja jak split layer. Albo to jest w edit. Jest split layer. I teraz to usuwamy. Jest sam klip. To jest taki dosyć ładny quadfix M, M czterdzieści A trzy. Więc teraz tak, potrzebna jest nam muzyka. Się posłużę kawałkiem y, Promises y, remixu Skrillex. Teraz tak. Wow, co ja kliknąłem? Trzeba znaleźć moment, w którym jest jakby drop, w którym chcemy pierwszy strzał nasz mieć. Um, do tego ja po prostu odtworzę tą muzykę i zobaczę, w którym momencie, w której sekundzie będzie drop.
Minuta osiem. Czyli tutaj go nie ma na pewno. O, jest nasz drop. To jest tutaj. W tym momencie mniej więcej. I teraz bierzemy nasz klip. Yy, najlepiej im więcej klatek na sekundę ma, tym lepiej. Z-, mm, od trzydziestu do sześćdziesięciu klipy mają framerate zazwyczaj. Z Hauppauge H D P V R zazwyczaj w pięćdziesięciu dziewięciu się nagrywa, czyli w pięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt cztery. Więc teraz trzy minuty. Alright. Co to jest? Nie wiem. Teraz bierzemy. Musimy mieć, e, podświetlony nasz klip. Effect. Revision Plugins. Twixtor. Teraz klikamy tutaj. Enable frame blending for all layers with the frame blending switch set. Czyli że frame blending dla wszystkich, e, layerów. Prawym na nasz klip. Frame blending. Pixel motion. To powoduje najpłynniejszy Twixtor, jaki można uzyskać. Teraz bierzemy e, pierwszy frag jest tutaj. Może wezmę, nie, quality na tyle. Więcej nic nie będzie widać więcej. E, teraz tak, bierzemy, otwieramy nasz y, layer z klipem, otwieramy y, Effect, Twixtor, Output Control i w momencie, w którym chcemy, żeby się zaczął Twixtor, o, jeszcze w y, Track Control Image Prep, czy Prep na y, Contrast, Edge and coś tam. Cokolwiek to jest. I teraz bierzemy. Pozwolicie, że tutaj tak się jakby mm, chrząknę sobie. No. Teraz do, klikamy zegarek, który służy do robienia keyframe'ów, czyli zaznaczania wartości w danym miejscu. Bierzemy, mamy keyframe tutaj, sto procent w tym miejscu, klatka do przodu i jaką chcemy prędkość. Myślę, że tutaj dziesięć procent powinno na luzie wystarczyć. Jak sobie patrzymy, jak sobie ten Twixtor tak sobie idzie. O, jeszcze jedna rzecz. Trzeba w input frame rate dla Twixtor source, source control wpisać yy, frame rate klipu, czyli pięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt cztery dla mojego. Yy, w zakładce Project, klikając na klip, macie na górze w ilu jest F P S-ach. I teraz w tym momencie mamy naszego Twixtora. I w momencie, w którym już jest tak dosyć blisko przycelowania, keyframe, klatka w prawo i speed. Myślę, że sto procent, myślę, że sto procent będzie good. Jest strzał.
Tutaj yy, zmniejszamy zakres RAM preview do tylko naszego klipu. Na razie. I teraz bardzo ważna rzecz. Musimy zrobić yy, coś takiego, że pierwszy strzał synchronizować z muzyką. Czyli można albo ustawić tutaj, gdzie jest muzyka, albo jeszcze sprawdzić, czy na pewno tam jest muzyka, bo może się okazać, że to jest w ogóle jakiś inny moment. Dlatego potrzeby wyłączę podgląd klipu. Tak, tu jest drop, to jest dobrze wszystko. Klatka do tyłu. Łapiemy za nasz klip i w tym momencie ma być strzał. No, nie widać tutaj dokładnie, mamy tak cztery klatki, w których mniej więcej jest strzał, czyli tutaj przypuśćmy, a nie, tutaj już pokazuje na statek, że zabił, czyli przypuśćmy tutaj był strzał. I w tym momencie mamy synchronizowany pierwszy moment klipu, sam początek. Mamy tutaj, jest Twixtor, jest nasz Twixtor. Yy, na razie tak. Yy, teraz siedem minut. No to jeszcze jeden strzał zdążymy synchronizować. Patrzymy, w którym momencie jest yy, drugi jakiś moment, yy, w którym można by yy, synchronizować dobrze strzał. O, i jeszcze wyłączamy dźwięk klipu. On yy, gdzie? Tutaj. Nie jest w ogóle potrzebny nam. Yy. Znaczy w tym momencie można by to dobrze zsynchronizować. Yy, tutaj. Więc mm, wybieramy taki już momencie, w którym strzelił. Możemy to zrobić keyframe prędkości, klatkę do przodu i dać na przykład dwieście procent. Nikt się na nas nie obrazi, jak trochę nie pożałujemy tej prędkości. O, i tu jest kolejny kill.
Aha, tu jest jeszcze film. Dobra, to... Mm, to... Szczerze powiem, że mi to edytowanie zawsze długo idzie, więc tutorial może trwać trochę długo i może mieć dużo części. A jak coś robić, to dobrze, tak? Więc jest pierwszy strzał. Jakieś drugie miejsce, w którym można by to zsynchronizować. Teraz trzeba znaleźć. Dobra. Mm, następna rzecz. Y, musimy, jakby to ująć, znaleźć dobre dla naszego klipu color correction. Mm, color correction do tego, ponieważ podstawą editu jest synchronizacja, color correction. No, ogólnie bez color correction nie ma żadnego editu. Sposoba jeszcze raz posłucham, czy będzie dobry jakiś moment. E, akurat tak się szczęśliwie złożyło, że w momencie naszego drugiego strzału jest beat w tle. A to jest szczęście, więc to zostawimy tak. Keyframe do przodu po strzale. Speed dwadzieścia procent starczy spokojnie. I teraz mam jeszcze trzy minuty. Yy, zapiszę plik jako O C tut. I jak zrobić color correction, szybko powiem. Więc tak, robimy layer, new, adjustment layer. Potrzebny jest tutaj nam plugin yy, Magic Bullet Looks. Żeby w Looks, mamy Looks na adjustment layer, Edit klikamy i nam się otwiera taki nowy panel, jakby nowy program. Ups. Jeszcze wcześniej bierzemy quality tutaj na dole na full, żeby był w pełnej jakości jakby podgląd. I bierzemy w post curves. Robimy taką eskę delikatną, mniej delikatną, jak to woli. Teraz widzimy różnicę. Zwiększył się jakby kontrast. Teraz następna rzecz. Yy, rzecz. Matte, Diffusion. Nic nie zmieniamy w Diffusion. Yy, teraz tak, color filter. Na jaki kolor chcemy to zmienić? To myślę, że taki... Mm, Taki czerwonawy myślę, że przejdzie. Teraz tak. Yy, subject, kontrast, yy, pivot zmniejszamy do trzydziestu, kontrast zwiększamy tak do, myślę, że pięćset czy zero pięćset. Yy, teraz tak, jeszcze w macie dajemy gradient i bierzemy jego kolor na taki mm, minimalny w jakiś kolor, ale żeby ogólnie tak na białym stał, to powoduje, że niebo nie jest aż takie, nie wali aż tak po oczach. I teraz jeszcze możemy dodać y, na przykład w lens y, winietę. Albo nie winietę, albo możemy dodać y, o, takie coś, co powoduje, że boki są lekko jakby takie R G B split na bokach, także lekko jakby się przesunął, przesunął dany kolor. I teraz klikamy OK. To jest tak u mnie takie szybkie color correction, gdzie klip nam się ma teraz ładne kolory, wygląda lepiej, więc to była pierwsza część tutoriala. Zapraszam do następnej oglądania. Trzymajcie się, narka.